Jerzy pyta. Już raz zadał to pytanie, ale z powodu awarii komputera nie mogę odszukać odpowiedzi. Poszukuję programu do nagrywania webinarów, szczególnie tych zagranicznych. Różnica czasu powoduje, że odbywają się one w nocy. Czy mógłbym liczyć na jakąś pomoc? Ja osobiście używam Camtasii do nagrywania webinarów. Camtasia w plikach wsadowych umożliwia startowanie i wyłączanie i to dołączając w swoich Windowsach musisz znaleźć taką funkcję jak start o określonej godzinie programu i po prostu o określonej godzinie program włączający Camtasię i o określonej godzinie program wyłączający Camtasię ustawiasz i wcześniej musisz zdecydować, jaki fragment ekranu jest nagrywany, w tym miejscu ustawić webinar. Natomiast nie słyszałem o programach, które by umożliwiały na przykład przelogowanie w razie zerwania połączenia i tak dalej. Jak będzie zerwane połączenie, no to z tego co wiem, na to nie ma siły. Natomiast co do darmowych programów, jak wpiszesz Camtasia, to one też wyskakują w Google, bo Camtasia nie jest programem darmowym. Jest przez Camtasię, przez producentów Camtasii produkowany jakiś program, który umożliwia jakieś krótkie nagrywanie, nie cały webinar na pewno, ale jest też jakiś darmowy konkurent Camtasii, który co prawda nie ma wszystkich jej możliwości, ale jest i do nagrywania jak najbardziej może służyć. Jeszcze też GVO może służyć do nagrywania, ale trzeba po prostu w nim być. Wtedy jest program do nagrywania dowolnego fragmentu, nie tylko samego pokoju GVO załączony.